W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, najlepszy uzdrowicielu, klękamy przed Tobą, myśląc o osobach chorych w naszych rodzinach i naszym najbliższym otoczeniu. Każdy z nas zna kogoś, kto zmaga się z większą lub mniejszą chorobą. Wielu z nas również boryka się z problemami zdrowotnymi. Ty jeden znasz cierpienie nas wszystkich. Znasz nasze serca, nasze dusze i ciała najlepiej na świecie. Najlepszy lekarzu, ufając w Twoje niezgłębione miłosierdzie i olbrzymią miłość do całego stworzenia, zawierzamy Tobie wszystkich bliskich nam chorych. Błagamy, ulituj się nad ich cierpieniem, tak jak litowałeś się nad trędowatymi, niewidomymi, kobietą cierpiącą na krwotok i wieloma innymi osobami, które tak bardzo potrzebowały Twojej pomocy. Prosimy, połóż swoją dobrą dłoń na fizyczne i psychiczne rany każdego chorego. Niech Twoja moc uzdrowi ich od wszelkiego bólu. Dobry Panie, niesiemy w sercu intencje naszych bliskich, tak jak przyjaciele paralityka z Kafarnaum, którego uzdrowiłeś dzięki ich niezłomnej wierze. My też wierzymy z całych sił. Całą duszą pragniemy przylgnąć do Ciebie, ufać Tobie we wszystkim, co postanowisz. Wiemy, że zdrowie naszych bliskich jest w Twoich rękach. Wiemy, że wszystko, co postanowisz, będzie najlepsze dla ich duszy. Jezu, błagamy, błogosław wszystkich lekarzy, pielęgniarki i wszystkie osoby ze służby medycznej, które mogą pomóc naszym bliskim. Niech Duch Święty pomaga im w pracy, pomaga im nieść ulgę cierpiącym. Panie, w intencji uzdrowienia naszych bliskich ofiarujemy Ci wszystkie nasze doczesne niedogodności. Cały nasz życiowy ból psychiczny i fizyczny na ofiarę przebłagalną za tych, których kochamy. Prosimy o Twoje miłosierdzie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!